Enrique Iglesias, człowiek, który skradł serca milionów na całym świecie, wkrótce obchodzi niezwykły jubileusz. Mija 50 lat od jego urodzin, co sprawia, że warto przyjrzeć się jego fenomenalnej karierze oraz temu, jak się zmienił przez te wszystkie lata. Artysta, który zadebiutował w 1995 roku z albumem zatytułowanym po prostu Enrique Iglesias, od samego początku wyróżniał się wielkim talentem i charyzmą. Już wtedy jego debiutancki krążek przyniósł mu prestiżową nagrodę Grammy w kategorii Najlepszy wykonawca latynoski. Kariera Iglesiasa rozwijała się w zadziwiającym tempie, a takie przeboje, jak Bailamos czy Could I Have This Kiss Forever, szybko zyskały rangę międzynarodowych hitów. Dzięki współpracy z niezwykle utalentowanymi artystami, takimi jak Whitney Houston, Lionel Richie czy Juan Luis Guerra, jego muzyka znalazła miejsce w sercach słuchaczy na całym świecie. Cechą charakterystyczną Enrique jest jego umiejętność łączenia różnorodnych gatunków muzycznych, od popu po bachatę, co przyczyniło się do jego nieustannego sukcesu na listach przebojów. Mimo krążących plotek o zakończeniu kariery, Enrique Iglesias wciąż pozostaje aktywnym artystą na scenie muzycznej. Jego najnowszy album A Final, Vol. 2 jest dowodem na to, że nie tylko potrafi zaskakiwać, ale także zachwycać różnorodnością dźwięków, w których można usłyszeć pop, cumbie, bachatę, ska, dembow czy nawet country. Album cieszy się dużą popularnością, a single z niego odgrywają znaczącą rolę na amerykańskich listach przebojów. Iglesias nie tylko nagrywa muzykę, ale także kontynuuje koncertowanie, uczestnicząc w trasie The Trilogy Tour, w której występuje u boku Pitbulla i Rickiego Martina. Mimo pewnych kontrowersji dotyczących jego umiejętności wokalnych, artysta wciąż przyciąga rzesze fanów na swoje występy. Podkreśla też, że muzyka to jego największa pasja i nie planuje przejścia na emeryturę. Warto również wspomnieć, że w tym roku Enrique obchodzi nie tylko swoje 50. urodziny, ale także 30-lecie wydania swojego pierwszego albumu. Fani uwielbiają go wciąż tak samo mocno, jak przed laty, a jego nostalgiczne przeboje wywołują uśmiech na twarzach słuchaczy. Jak wygląda dziś ten znany piosenkarz? Można śmiało stwierdzić, że wciąż zachwyca i niezmiennie przyciąga uwagę. Po latach kariery jego wygląd komfortowo się rozwija, a najwyraźniej dobre geny oraz ewentualne zabiegi estetyczne czynią go jeszcze bardziej atrakcyjnym. Gdy spogląda się na zdjęcia Iglesiasa, od razu rzuca się w oczy, że w ciągu swojej kariery niewiele się zmienił, a jeśli już, to tylko na lepsze, jego aura to wciąż bóstwo popu. W galerii znajdziecie zdjęcia tego wyjątkowego artysty, który od lat inspiruje i zachwyca muzycznych entuzjastów. Warto również zauważyć, że Enrique Iglesias zaskoczył swoich fanów filmikiem, w którym ujawnia, jak rozświetlił życie Polaków. To odważny krok, świadczący o jego charyzmie i gotowości do nawiązywania bliższej więzi z fanami. Jego hitowe przeboje na pewno niejednokrotnie rozgrzały serca słuchaczy, a on sam udowadnia, że w branży muzycznej niezmiennie trwa i pozostaje ikoną. Tylko czas pokaże, co jeszcze Enrique przygotuje dla swoich oddanych fanów.